Dobry wieczór, witam Państwa, Aleksander Serwiński, doradca podatkowy. Dzisiaj chciałbym poruszyć temat podatku liniowego w kontekście skali podatkowej i ryczałtu. Jak już zapowiadałem jakiś czas temu, szykuję grubsze, dłuższe, potężniejsze podsumowanie tych trzech form opodatkowania. Opublikowane będzie bliżej terminu wyboru formy, czyli 20 lutego. Natomiast w tym momencie chciałbym zadać takie pytanie, postawić tezę, czy podatek liniowy jest jeszcze dla kogokolwiek? Zapraszam do oglądania. Podatek liniowy do niedawna był jeszcze absolutnym hitem wśród przedsiębiorców jednoosobowych. Cieszył się zdecydowanie największą popularnością. Miał duże przewagi nad ryczałtem i skalą podatkową. Zwróćmy uwagę na fakt, ile się w międzyczasie zmieniło. Próg podatkowy na skali został podniesiony z 85 tysięcy na 120. Podatek został zmniejszony z 17 na 12 w tym pierwszym progu. Doszły kolejne ulgi podatkowe. Część z nich rozliczana wyłącznie na skali podatkowej. Pojawiła się tu i tu danina solidarnościowa, pojawiła się nieodliczalna składka zdrowotna. Później Nowy Nowy Ład przyniósł jej częściową odliczalność na podatku liniowym. No a jeszcze wcześniej mieliśmy do czynienia ze zwiększeniem znaczącym progów na podatku zryczałtowanym. Wygląda to troszeczkę tak, jakby rządzący chcieli maksymalnie zwiększyć atrakcyjność podatku zryczałtowanego, nieco zwiększyć atrakcyjność skali podatkowej, ale cały czas ofiarą tego jest podatek liniowy, który oberwał względnie wysoką składką zdrowotną, niską możliwością jej odliczenia, daniną solidarnościową, brakiem kwoty wolnej, chociaż tej kwoty wolnej zasadniczo nie miał nigdy. No i teraz pojawia się przestrzeń, dla kogo właściwie jest ten podatek liniowy? Na to pytanie spróbujemy sobie dzisiaj odpowiedzieć, bo w moim przekonaniu niestety prawie dla nikogo. Dla wielu przedsiębiorców, gdzie wysokie marże lub względnie niskie koszty prowadzenia działalności gospodarczej, rozwiązaniem domyślnym jest właśnie ryczałt od przychodów ewidencjonowanych. O tym, z jakimi ryzykami i zagrożeniami się wiąże, opowiadałem w poprzednim odcinku. Dla innych często dedykowanym rozwiązaniem jest skala podatkowa. Jeżeli mogą rozliczyć się wspólnie z małżonkiem, który ma niższe dochody, jeżeli korzystają z różnych ulg podatkowych, a ich dochód nie przekracza na przykład 120 lub 240 tysięcy złotych rocznie, to często właśnie ta forma będzie najlepsza, ponieważ dla tych progów dochodów, w zależności czy rozliczamy się samodzielnie czy z małżonkiem, skala podatkowa bije podatek liniowy na głowę. Suma składek i podatków jest po prostu zdecydowanie, zdecydowanie niższa. Natomiast jeżeli mówimy już o osobie, która zarabia więcej niż 240, 250, może 280 tysięcy złotych, pojawia się pytanie, czy dla tych kategorii dochodów korzystniejszym rozwiązaniem nie będzie już bycie komplementariuszem spółki komandytowej. Oczywiście abstrahując od wszystkich kwestii związanych z prowadzeniem spółki versus prowadzeniem działalności, czysto podatkowo-składkowo, Wyjdzie to na pewno lepiej. Zamiast 4,9% od całego naszego dochodu z marginalnym tak naprawdę prawem do odliczenia, płacimy stałą zryczałtowaną składkę zdrowotną, taki sam ZUS, a efektywne opodatkowanie mamy zdecydowanie niższe, bo wyniesie ono albo 17,29, jeżeli jesteśmy na małym CIT-cie, albo efektywne 19, jeżeli jesteśmy na dużym CIT-cie. No i w tym momencie pojawia się tak naprawdę pytanie, kto jeszcze będzie pozostawał na podatku liniowym? Tutaj moja teza, mam nadzieję, że niesłuszna, ale jednak dosyć prawdopodobna jest taka, że wielu przedsiębiorców jest niewolnikiem podatku liniowego. To znaczy osiągają pewien poziom dochodów, dla których jest to już nieopłacalne. Byłyby formy inne, prawne, na których korzystniej by mogli się rozliczać. Natomiast kwestie przekształcenia, dokonania aportu, przeniesienia umów, licencji, zezwoleń, koncesji byłyby dla nich niezwykle kosztowne. Czy innymi słowy, są w pewien sposób przywiązani do tej formy prawnej, w której są, mają zbyt wysokie koszty na ryczałt, zbyt wysokie dochody na skalę podatkową, ale zbyt małą przestrzeń do dokonania zmiany. To znaczy, gdyby chcieli się zoptymalizować, zmienić formę prawną, tak, przekształcić się dwustopniowo w spółkę komandytową na przykład, no to okazało się, że koszty transakcyjne, koszty przekształcenia zjadłyby im oszczędność podatkową na 2-3 lata. W związku z tym, dla kogo w dniu dzisiejszym jest podatek liniowy? Dla tych, którzy niestety muszą na nim pozostać. Bardzo rzadko opłaca się on dla nowych biznesów, bardzo rzadko jest to rozwiązanie dedykowane dla prowadzenia własnej jednoosobowej działalności gospodarczej. Bardzo dziękuję za oglądanie dzisiejszego materiału i wracam wkrótce z kolejnymi ciekawymi informacjami ze świata podatków. Do usłyszenia. Cześć!